Moi drodzy, spadł pierwszy śnieg, który już zaczął topnieć, a ja idę sobie zobaczyć moje drzewko lotto z brylantami. No, wydaje się, że jest dorodne, ale zobaczmy. No niestety tutaj plon pusty, tutaj też, no niedobrze, niedobrze, nieurodzajne te brylanty coś, mało wartościowe. Tutaj też nic nie ma. Tutaj, o, zobaczcie, róże mi się tutaj urodziły. <laughs> No ładnie, biorę. Tutaj zobaczmy, czy coś jest. Nie, nie ma nic. O, a tutaj są brylanty niewydrapane, trzeba je wydrapać. No to idę do domu zobaczyć, co się kryje w tych brylantach. No to przekonajmy się, moi kochani, no co tutaj będzie. Czy moje drzewko, które sobie zasadziłam, wydało dobry plon, czy nie, bo już tutaj widzieliśmy, gdzie ja mam tą zdrapeczkę. Zobaczcie, tyle jest nadgryzionych właśnie owoców z tego drzewka, ale gdzieś tutaj było, że jedna ta zdrapka, która się urodziła, okazało się, no niby jest wygryziona, ale plon dała, moi drodzy, no 30 zł, nie jest najgorzej. Gorsze tutaj mam plony, no zobaczymy jak z tą. Ta jeszcze nie jest nadgryziona, może coś z tego będzie. No to zaczynam drapać moim <laughs> drapaczkiem. No drapaczek, ja go bardzo lubię, bo on fajnie drapie. No to sprawdzamy, czy lotto mi da tutaj coś fajnego. Czy te wszystkie <laughs> brylanty muszą być zepsute, czy nie? <laughs> Nadgryzione szkodniki. Dobra, sprawdzamy, nie gadamy. Garnek, perfumy, złoto, dzwonek, nie ma nic. <clears throat> Dobra, sprawdzamy dalej. Pierścień, sejf, kufer i trofeum. A od tyłu zobaczymy. Kożuszek i korona. Korona dla królowej. Pewnie tu korona też była. Nie, świnia! Świnia! <laughs> Świnia. Będę kwiczeć, jak będzie tutaj wygrana.
O, widzicie? Już dwie szminki mamy. No, czy będzie trzecia? Woohoo! <laughs> Moi drodzy, no, co się udało, to się udało. No, fajna, <laughs> fajna wygrana będzie. No, super. Zobaczymy, już mamy trzy szminy, kapelusik mamy, świniaka mamy, kapelusz i tron. <laughs> No, prawie dla królowej przegrywów, ale nie, dzisiaj nie będę przegrywem. Drzewko dało plony. Co z tego, że większość jest wygryzione tych brylantów, jak my mamy tutaj, no coś tutaj fajnego widzę. Świniaczek i bransoletka. No, zakwiczę dla Was, jak będzie więcej niż 30 zł, to będę kwiczeć. Moneta, garnek, kufer, złoto, trofeum. Co to jest? Bransoletka, klucz, worek, bransoletka, portfel, diament, kufer. Ach, myślałam, że będzie diament. Kiedyś miałam 3 diamenty koło siebie. O, czekolada. Zjadłoby się czekolady. Tak mi się chce czekolady. <laughs> Zjadłabym taką mleczną, w ogóle pyszna jest ta czekolada, taka z wedla. Puścili mocno mleczna czy coś takiego. Wow, prezent. Lotto. Czy będzie trzeci prezent? Nie, worek. Dobrze, nie świnia. <laughs> Dobrze, nie świnia. No pyszna jest ta czekolada, moi drodzy. Ja bardzo ją lubię. Próbowałam ją. Znaczy, nie bawmy się tutaj w żadne takie sentymenty. Ja po prostu ją zeżarłam. <laughs> Pierścień. Torba. Prezent. Kolczyk. Zeżarłam, wciągnęłam nosem. Perfumy. Nie powinnam tak jeść. Ja się odchudzam, nie? Tak człowiek schudł z 20 kilo, to by była normalnie Miss Polonia. Dobra. Okulary. Tron. Perła. Perła i po raz No i kapelusz <laughs> mamy. No dobra. Naszyjnik i torba. No i zobaczmy w bonusie, czy coś jest fajnego, czy coś tutaj będzie. Serce, lotto mi tu okazało serce. No znaczy drzewko lottowe. No zobaczmy, zobaczmy, co będzie tutaj. Gdzie są też miny tutaj. No i zobaczymy. Więc jeżeli będzie więcej niż 30 zł, to ja zakwiczę wam. Nie usłyszycie mojego kwiku. <laughs> Ho, jak mi przykro. Dobra, moi kochani, nie jest najgorzej. Zobaczcie. Tutaj znaleziona, wygryziona zdrapka się okazała wygrana. Tu. Tu jest 3 dychy, tu jest 3 dychy. No, <laughs> powiem wam, że no, nie spodziewałabym się po swoim talencie, że takie drzewko mi po prostu rośnie. No co prawda więcej jest pustaków, już takie zepsute, zgniłki. Słuchajcie, są tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Normalnie zgniłków tutaj mam, no aż szkoda gadać, ale tutaj mam owocne zbiory, więc <laughs> no cóż więcej mam powiedzieć. Wygrałam 60 zł z mojego drzewka lotto. Kochani, jeżeli <laughs> nie subskrybujecie mnie, no to oczywiście mnie zasubskrybujcie, bo to jest wesoło, fajnie, śmiesznie. W każdym odcinku coś staram się puszczać humorystycznego. No i oczywiście dajcie łapeczkę w górę, jakiś miły komentarz też jest mile widziany. Hejty też. Znaczy konstruktywna krytyka. Hejty w sumie, co mi zależy. Hejcić też możecie. Daję wam pozwolenie. <laughs> Moje wy trole. No, dobra. To na razie, pa pa!